Cześć, z tej strony Wiktor, witam Was na kanale Cycling-Boutique. W dzisiejszym odcinku prezentacja kół od firmy Bike Ahead Composites. Od samego początku istnienia naszego salonu jesteśmy związani właśnie z tą marką i w dzisiejszym odcinku krótko chciałbym przybliżyć Wam, jakie koła oferuje ta firma i dla kogo przede wszystkim są dedykowane. Zapraszam serdecznie do prezentacji. Zaczynamy od kół Bike Ahead Composite wersja Road Aero. Koło o wysokości 48,5 mm, 20 mm szerokość wewnętrzna obręczy i waga zestawu to 1450 gram. Koła gravelowe wersja Aero. Waga 1299 gram, wysokość stożka 38,5 mm i szerokość wewnętrzna obręczy to 26 mm. Przechodzimy do wersji MTB, która jest najbardziej popularna u nas w sklepie. Bike Ahead Biturbo RS. Występuje w tej chwili w dwóch wersjach. Model RSX, czyli najnowsza odsłona kół Bike Aheada o szerokości obręczy wewnętrznej aż 33 mm. Poprzednia wersja RS miała szerokość wewnętrzną obręczy 28 mm. Co do wagi, nowe koło to 1329 gram w zestawie. Poprzednia wersja według producenta ważyła 1350 gram, ale powiem szczerze, że zazwyczaj te koła ważyły około 1400 gram, więc jestem troszeczkę zdziwiony tą wagą. Nowy model faktycznie trzyma się tej wagi i 1329 gram pokazała nam waga. Wszystkie koła Bike Aheada są wyposażone w piasty DT Swiss 180 na łożyskach ceramicznych, czyli mamy tutaj klasyczne rozwiązanie ratchet. Co do wersji, pokazałem kilka kół, ale Bike Ahead posiada również koła dedykowane do rowerów e-bike oraz do rowerów typu All Mountain, troszeczkę bardziej nastawione na zjazdy, gdzie ta obręcz posiada dużo większą wytrzymałość. Występuje również wersja, której niestety nie mamy na miejscu, czyli nie szosa aero, tylko szosowe koła o niższym stożku, które są dedykowane na podjazdy i ich waga to 1300 gram. Słuchajcie, koła Bike Aheada to przede wszystkim bardzo kontrowersyjny wygląd i zdajemy sobie z tego sprawę. Jednym się on podoba, inni mówią, że w życiu by tego do roweru nie założyli. Ale przede wszystkim Bike Aheady to niebywała sztywność i właściwości jezdne, czyli ta dynamika i prędkość, jaką można osiągnąć na rowerze dzięki właśnie tym kołom.
I teraz tak, gdybyście chcieli przekonać się na własnej skórze, jak te koła jeżdżą, to posiadamy od ręki komplet testowych kół do roweru MTB oraz zestaw kół testowych do szosy. Wpadnijcie do nas i przekonajcie się sami, czy warto wydać tyle kasy na te koła. A jeżeli już jesteśmy przy kwotach pieniężnych, wersja szosowa Aero i wersja Gravel Aero to koszt 17 900 zł, natomiast wersja MTB, zarówno ta szersza, jak i węższa, to koszt 16 000 zł. Wersja węższa w MTB jest dostępna od ręki, ale na wersję tą szerszą niestety trzeba czekać 3 do 5 miesięcy. Koła szosowe i gravelowe oraz poprzednią wersję MTB można u nas zobaczyć, dotknąć, bo mamy je od ręki. Dzięki za dzisiaj. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie na temat kół Bike Aheada i do zobaczenia w następnym odcinku. Pozdrawiam.